Siemano mordeczki, witam w kolejnym odcinku. Jak pewnie przeczytaliście już tytuł, wiecie, w jakiej sprawie tutaj się spotykamy, w sprawie tego małego bzyka. Otóż udało mi się na, można powiedzieć, po znajomości kupić takiego krosika. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest, to jest Suzuki RM80 markowy cross z lat około 95, 2000, coś w tym stylu. No i ten filmik oczywiście standardowo posłuży, żeby przybliżyć Wam, co to w ogóle jest za maszynka. Czyli tak, mamy crossa za 1700 zł. Tak, da radę jeszcze kupić w Polsce w takich pieniądzach coś do latania. Jest to 80, około 20-30 koni, coś między tym. Dwusuw oczywiście, dwusuwik na gaźniku z bardzo fajnym systemem regulowanego powerbandu, czyli mamy regulowany moment załączenia się jakby pełnej mocy. Możemy sobie przeciągać taką regulacją. Tutaj jest taki zawór zlokalizowany, który reguluje nam powerband i możemy ustawić sobie, że będziemy mieli moment dostępny bardziej od dołu bądź bardziej od góry, zależnie jak tam będzie nam pasować. Oczywiście za 1700 zł to jest sprzęt, można powiedzieć, do wielu inwestycji, ale przy małym nakładzie można mieć super maszynkę do nauki dla młodych. W moim przypadku na pewno siostra będzie katować na tym technikę i może dziewczyna, jeżeli uda się ją namówić, to myślę, że to też będzie sprzęt odpowiedni dla niej, chociaż te 30 koni naprawdę potrafi spod dupki uciec, więc trzeba uważać. Tarczę mamy nienawiercaną, cieniutką, ale bez progu. Hamulec przedni działa do odpowietrzenia. Pierwszym mankamentem są cieknące lagi i to tak srogo, patrzcie. Teraz nie będę go ruszał, ale jak pouginamy zawieszenie przednie, to będzie aż chlupało. Także bezprecedensowo trzeba po prostu wypierdzielić olej uszczelniaczy, założyć nowy uszczelniacze, zalać świeży olej. Może trochę twardszy, żeby pod większą masę było ok i będzie latać. Ale generalnie nie są zatarte gładzie, także tutaj na lagach nic nie jest powycierane, więc powinno styknąć. Jeżeli chodzi o kolejne mankamenty, niestety mamy tu nowy mankament, którego nie było przy kupnie. To jest urwana dźwignia zmiany biegów. Przed chwilą tak namiętnie zmieniałem biegi, że niestety urwałem ją. Zaraz pojadę ją pospawać i wtedy dopiero będę mógł Wam pokazać, jak to w ogóle jeździ. A jeździ cudko. Co prawda kolejny mankament mamy prawdopodobnie albo z regulacją gaźnika, albo z zacinającym się tym świetnym zaworkiem, o którym Wam właśnie mówiłem przed chwilą, czyli z regulacją powerbandu. Ten zawór będzie trzeba wyczyścić, jeżeli jest brudny, i go wyregulować. Mam nadzieję, że to kwestia tylko regulacji, bo poprzedni właściciel wspominał o tym, że już ten zawór czyścił.
Co dalej? Najważniejsza i najfajniejsza rzecz. Krosik jest, można powiedzieć, po remoncie. Był wymieniony tłok. Także tutaj już inwestycja związana z tłokiem odpada. Mam nawet stary tłok Wossnera, więc mam nadzieję, że po latach już jest dotarty. Widzę, że tu przewód też był wymieniany paliwowy. Paliwo jest zalane Motul 300V. Mieszankę tutaj robimy, paliwo plus olej, bo nie ma oczywiście dozownika. To jest, można powiedzieć, sprzęt torowy, był niegdyś. Napęd mamy w ok stanie, łańcuch lata jak chce, ale generalnie nie jest najgorzej. To jest taki sprzęcik, wiecie, tutaj nie musi być wszystko idealne, bo to jest z przymrużeniem oka do latania po polu. Kolejny mankament, można powiedzieć, jest <clears throat> wizualny, bo to wszystko wygląda tak bardzo sfatygowanie, ale może tutaj trochę opalarki, trochę nowych mocowań, coś pokleimy, coś porobimy. <laughs> Najbardziej mnie bawi ten plastik, to jest po prostu na chama docięty z jakiejś dykty, z jakiejś płyty czy czegoś takiego. Dramat. No i ramka pewnie była spawana, ale szczerze, co to za różnica? Rama stalowa w sprzęcie za 1700 zł, jeszcze wyczynowym, można powiedzieć, nawet gdyby była spawana, póki nie pęknie, to <laughs> nie ma się co tym martwić. Także nawet nie zwracajcie uwagi na takie rzeczy, bo to jest rama stalowa, to nie jest żadne aluminium. Prostujesz, spawasz, malujesz i jest git i latasz dalej. To jest sprzęt do jeżdżenia po polu, a nie do bezpiecznego poruszania się po drogach. Także tak to wygląda. O, tu widzę, że linki już trzeba poprawić, przejście linek, bo zobacz, co się stało. Patrz, w lince aż przytrzaśnięty pancerz, zobacz, co tu się dzieje. Wypierdzielić trzeba ten pancerz i dać nową linkę. Dobra, co dalej? No, rolgaz działa, wszystko działa. Wydeszek brzmi śmiesznie. A, podstawowa sprawa, nie ma tylnego hamulca. Zobacz, jak cieknie tutaj wszystko. No, to akurat olej z wydechu tutaj jest. Natomiast pompa prawdopodobnie puszcza gdzieś. Będzie trzeba kupić zestaw naprawczy pompy i zrobić hamulec, bo niestety w tym momencie w ogóle nie ma hamulca. Ta pompa ewidentnie. Coś mi się tak wydaje. Dobra. Jeżeli chodzi o łożyska, to były wymieniane z tyłu. Także tylne zawieszenie jest spoko. I jeszcze jedna rzecz do roboty to jest linka sprzęgła. Patrz, jak chodzi. Picobello, nie? Picobello. Linka sprzęgła, picobello. <laughs> Więc linka sprzęgła również jest do wymiany. Tak, mniej więcej jakby to podliczyć, to inwestycji, żeby można było bezpiecznie w miarę latać, to jest jakieś 300, 350, 400 zł max. Także za 200, 2, 200 już masz sprzęt, którym możesz sobie latać po polu, aż zajedziesz tłok. Ale to trochę minie, zanim ten tłok zdążysz zajeździć.
Płyn chłodniczy jest spoko, czysty. Nie ma tu jakiegoś takiego szlamu. Łożysko główki ramy jest w porządku. Nie ma żadnych luzów tak naprawdę. Z tyłu były wymieniane te tuleje. Łożyska kół są jako takie. No i tak to się właśnie prezentuje. Odwrócę go jeszcze, pokażę Wam z drugiej strony, nawet kolanko nie ma jakichś tam specjalnych wgłobień, że tak powiem. Dajcie znać w komentarzach, jak się zapatrujecie na taki sprzęcik, czy Wy jeździlibyście na takim sprzęciku po polu. Pamiętajcie, to jest tak z przymrużeniem oka, to nie jest nic, żaden tam high-end. Kiedyś to był high-end, no bo RM80 to kiedyś był drogi sprzęt dla młodych, bogatych dzieciaków. Natomiast w tym momencie, jak sobie strzelicie takie RM80, to spokojnie można to wrzucić do bagażnika. Ja to wrzuciłem do Lexa, spokojnie się w bagażniku zmieściło. Wyskakujesz sobie gdzieś tam do lasu, polatasz, wracasz i tyle. Tylko jedynie trzeba spuścić paliwo z baku przed transportem. Odkręcasz kranik, spuszczasz paliwo do buteleczki, później wlewasz z powrotem i transportujesz sobie. Tak to wygląda. No, dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba taki sprzęt, czy uważacie, że to dobry zakup za te pieniądze. A my się zaraz widzimy, jak zacznę trochę go rozbierać, jakieś podstawowe mankamenty poprawię i pomyślimy, co tu dalej robić, czy to flipnąć, czy tym jeździć, czy to może całkowicie odbudować. Lecimy z tym koksem, mordeczki.